Cześć, się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę Wam, jak otwieram paczkę z gwarancją piłkarza FUT Hero o ocenie max 87+. Stawcie łapki w górę, subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych na kanale. Zaczynamy. Francja, Elo, Bom, Pastor o ocenie 86. No, ciekawe. No to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!